Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zapraszam Was na dzień ze mną. Idę właśnie do Studiostylove na Mokotowie na paznokcie i na rzęsy. Później może jakieś zakupy do Galerii Mokotów. Zobaczymy, co będziemy dzisiaj robić, także zapraszam Was do oglądania.
I wrote a sonnet, put my stamp on it and sent it home. Then I lay my head down, just like a sad clown, to dream alone. Sometimes I win, I lose. Sometimes I'm black-eyed Sue. Sometimes I turn away. Sometimes I say, my heart goes dum dee dum dee dum dee dum dee day. Sometimes I win, I lose. Sometimes I'm black-eyed.
Wyszłam właśnie z rzęs i paznokci i słuchajcie, jestem mega zadowolona z tych rzęs, z paznokci też. Rzęsy są mega, mega mięciutkie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Po prostu coś świetnego. Myślałam, że one będą takie bardzo twarde i będę czuła, że coś mam po prostu na oku, a tu nic nie czuć, są milusie. Paznokcie mam długie, czarne, już widzieliście wcześniej, ze złotymi tasiemkami, także jestem bardzo zadowolona. Rzęsy i paznokcie robiłam w Studiostylove. Link do ich strony macie w opisie. Tak samo mają Instagram, to już na moim Instagramie pewnie zobaczycie. <laughs> I teraz jadę do Galerii Mokotów. Coś ze Hollistera, jeszcze nie wiem co, może jakąś bluzę. Dużo osób nigdy nie było w Hollisterze, także nagram wam, mam nadzieję, że coś zobaczycie, bo w Hollisterze ogólnie jest głośno, ciemno.
Then I lay my head down, just like a sad clown, to dream alone. Sometimes I Win, I lose.
Siema, z tej strony Turson. Przejęliśmy generalnie kamerę Andziaksa. Wychodzimy na imprezkę.
Na galę!
Czerwony dywan. Więc będzie moc.
I porywamy Andziaksa.
Porywamy Andziaksa. Andziaks nie ma wyboru. Nie masz wyboru, prawda?
Nie mam wyboru. Maluję sobie usta w kiblu. <laughs> Jesteśmy właśnie na otwarciu nowej telewizji To!Tv z Adą i z Bartim. Stoimy sobie z Adą, czekamy na Bartiego. Dostałyśmy drinki z alkoholem. Nie wiem, czy to dobrze. Ale tak, miły wieczór się zapowiada.
Kilkanaście nowych twarzy, które będą tejże telewizji wizytówkami. Będą m.in. Sebastian Sępka, Paweł Konrad, Joanna Turaj, dr Artur Tomczak, Anita Sikorska, Magdalena Hol, Ania Kozłowska, Gosia Załoga.
Then I lay my head down, just like a sad clown, to dream alone.